Wyłączenie telefonu. Godzina 0 mówiłam. Witam Państwa na 25. Głośnie przechodzimy do następnego punktu. Przedstawienie wniosków przedsesyjnych posiedzeń stałych Komisji Rady. Przewodniczący mają jakieś wnioski?
Nie.
Jeżeli nie, to przechodzimy do następnego punktu. Informacja Przewodniczącego Rady o działaniach podejmowanych od ostatniej sesji. Ja żadnych takich informacji nie mam, bo minął bardzo krótki czas. Przechodzimy do informacji Pana Burmistrza z wykonania uchwał podejmowanej Rady i bieżącej działalności. Panie Burmistrzu, proszę.
Pani Przewodnicząca, Szanowni Radni, Szanowni Goście, ja również krótko, bo to faktycznie minęło półtora tygodnia, w tym okresie były też jeszcze święta Bożego Narodzenia i trochę tego wolnego czasu. Odbył się po naszej ostatniej sesji uroczysty apel w Szkole Podstawowej w Debrznie z okazji świąt Bożonarodzeniowych wraz z jasełkami. A ja tylko kilka informacji takich finansowych przedstawię, to co udało nam się policzyć do końca października, do końca listopada. Według sprawozdań budżetowych mamy deficyt budżetowy w kwocie 213 tysięcy złotych. Plan dochodów został zrealizowany w kwocie w wymiarze 90 prawie procent, plan wydatków w kwocie 81%, czyli wygląda to dość na zdrowie obiecująco. Na koniec roku, jeśli chodzi o wykonanie naszego budżetu. Też podpisaliśmy aneks do umowy kredytu długoterminowego na wcześniejszą spłatę kredytu. 1 100 000 złotych płacimy ponad to, co powinniśmy w tym roku wpłacić. To myślę, że też dosyć dobra informacja. W grudniu także wysłaliśmy ponad 80 upomnień z tytułu łącznego zobowiązania, podatku od nieruchomości, wezwanie do spadkobiercy. No tą naszą windykację cały czas aktywnie prowadzimy. Też został rozstrzygnięty przetarg na odbiór odpadów. Wygrała go firma Sanikon, czyli ta firma, która wywoziła od nas śmieci do tej pory. Na ten moment, na dzisiaj, bo też często takie pytania się pojawiają, czy będzie podwyżka. Nowego roku nie będzie podwyżki śmieci, one zostają bez zmian. Ta nowa ustawa, która obliguje wszystkie samorządy do ujednolicenia tego systemu, ma ten okres przystosowania naszych wewnętrznych przepisów do września przyszłego roku. Stąd też przetarg, który był przygotowany do końca sierpnia 2020 roku i tak będziemy też współpracowali z firmą Sanikon i na zasadach takich jak do tej pory. Na pewno na początku roku pojawią się nowe uchwały, które przygotuję dla Rady, po to, żebyśmy się zastanawiali nad tym, jak rozwiązać ten problem, dostosować się do przepisów ustawy, która na to narzuca. No tam przede wszystkim frakcje sortujące. My już to dzisiaj spełniamy, bo minimum 5 w naszej gminie z tych frakcji sortujących jest 6, ale to taka znamienita zmiana i to, czego nie będzie później, czyli w naszym przypadku od września, to fakt, że nie ma już deklaracji na śmieci niesegregowane. Wszyscy musimy śmieci segregować i tylko takowe będą w każdym jednym W każdej deklaracji, a jeżeli ktoś nie będzie segregował i zostanie przyłapany na niesegregację przez urząd, urząd będzie zobligowany do tego, aby wystawić no, dociągnąć do odpowiedzialności kogoś, kto nie sortuje i opłatą nałożyć na niego opłatę administracyjną, której wysokość ustali Rada, bo może być to od dwukrotności do czterokrotności tej opłaty podstawowej. Ale to jeszcze przed nami, to się pojawi, jeżeli chodzi o samo przygotowanie w wiosnę przyszłego roku. Na ten moment stawki się nie zmieniają. To tyle informacji międzysesyjnej działalności urzędu. Tak jak mówię, była ona dosyć krótka. Dziękuję.
Ktoś z Państwa ma jakieś pytania do sprawozdania Pana Burmistrza? Jeżeli nie, elektorat nie zgłasza.
Elektorat już zgłosił.
Przechodzimy do następnego punktu.
Mówiąc słowami kogo?
Informacja o zgłoszonych interpelacjach i zapytaniach radnych oraz sposobie ich realizacji. Takowych nie było, więc przechodzimy do punktu siódmego. Podjęcie uchwał. Przechodzimy do uchwały nr 91 w sprawie szczegółowych zasad, sposobu i trybu umarzania, odraczania spłaty lub rozkładania na raty należności pieniężnych mających charakter cywilnoprawny, przypadających dla gminy Debrzno i jej jednostkom podległym, warunków dopuszczalności pomocy publicznej w przypadkach, w których ulga stanowić będzie pomoc publiczną oraz wskazania organów lub osób uprawnionych do udzielania ulg. Czy ktoś z Państwa ma jakieś pytania do tej uchwały? Jeżeli nie, to poprosimy o przegłosowanie.
Adler Wiesława za. Beme Jan.
Za.
Bogacz Beata.
Za.
Błażeńska Magdalena. Buklarewicz Maria. Dukszta Maciej.
Za.
Grochowina Małgorzata. Chyrycz Adam.
Za.
Laskowicz Elżbieta. Łukaszewski Adam.
Za.
Marek Zdzisław.
Nie.
Klasy. Płaczek Jan.
Za.
Rybicka Dorota.
Za.
Sułkowski Piotr.
Za.
Świstowski Andrzej.
Za.
Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do uchwały nr 92 w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie na 2019 rok. Czy ktoś z Państwa ma pytania do tej uchwały jeszcze? Jeżeli nie, to przechodzimy do głosowania.
Adler Wiesława za. Beme Jan.
Za.
Bogacz Beata. Błażyńska Magdalena. Buklarewicz Maria. Dukszta Maciej.
Za.
Grochowina Małgorzata. Chyrycz Adam.
Za.
Laskowicz Elżbieta. Łukaszewski Adam.
Za.
Marek Zdzisław.
Za.
Płaczek Jan.
Za.
Rybicka Dorota.
Za.
Sułkowski Piotr. Świstowski Andrzej.
Za.
Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do głosowania nad uchwałą nr 93 w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie, zmian do wieloletniej prognozy finansowej na lata 2032. Czy ktoś z Państwa ma pytania do tej uchwały? Jeżeli nie, to poprosimy o przegłosowanie.
Adler Wiesława za. Beme Jan.
Za.
Bogacz Beata. Błażyńska Magdalena. Buklarewicz Maria. Dukszta Maciej.
Za.
Grochowina Małgorzata. Chyrycz Adam. Laskowicz Elżbieta. Łukaszewski Adam.
Za.
Marek Zdzisław.
Za.
Płaczek Jan.
Za.
Rybicka Dorota.
Za.
Sułkowski Piotr.
Za.
Świstowski Andrzej.
Za.
Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do głosowania nad uchwałą nr 94 w sprawie ustalenia wydatków niewygasających z upływem roku budżetowego 2019 oraz ustalenia planu finansowego z tych wydatków. Czy ktoś z Państwa ma pytania do tej uchwały? Jeżeli nie, to poprosimy o przegłosowanie.
Adler Wiesława za. Beme Jan.
Za.
Bogacz Beata. Błażyńska Magdalena. Buklarewicz Maria. Dukszta Maciej.
Za.
Grochowina Małgorzata. Chyrycz Adam.
Za.
Laskowicz Elżbieta. Łukaszewski Adam.
Za.
<clears throat> Marek Zdzisław.
Za.
Płaczek Jan.
Za.
Rybicka Dorota.
Za.
Sułkowski Piotr.
Za.
Świstowski Andrzej.
Za.
Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Wyczerpaliśmy blok uchwał. Przechodzimy do punktu ósmego, oświadczenia. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos w punkcie oświadczenia? Nie widzę. Przechodzimy do punktu dziewiątego, komunikaty. W tym punkcie ktoś z Państwa? Pan burmistrz, proszę.
Taki jeden komunikat, gdyby ktoś z Państwa przeoczył, to jutro jest Sylwester, zakończenie roku i wchodzimy w nowy rok, więc ja z tej okazji chciałbym złożyć wszystkim najserdeczniejsze życzenia, aby ten nowy rok przynosił jak najwięcej takich pozytywnych zmian i dobrych wartości, aby był zdecydowanie lepszy od tego, który już mija, ale troszkę gorszy od tego, który będzie następny, żebyśmy znowu mieli sobie czego życzyć za rok i żebyśmy się wszyscy za rok o tej porze mogli spotkać w takim samym składzie i w dobrym zdrowiu, bo to zdrowie chyba dzisiaj jest takim najważniejszym elementem, najważniejszą wartością, więc tego szanowanej Radzie, gościom, jak i wszystkim Państwu serdecznie w imieniu urzędu i swoim życzę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa chciałby jeszcze zabrać głos? Jeżeli nie, to przechodzimy do punktu dziesiątego. Przedstawienie, przegłosowanie wniosków Komisji Uchwał wniosków. Panie Janie, czy takowe były?
Komisja nie zapisała żadnych wniosków.
Dziękujemy. Zamykam obrady 21. sesji Rady Miejskiej w Debrznie. Dziękuję Państwu bardzo.
10 minut 45 sekund.
Tego.